Cześć, z tej strony Browarnik Tomek. Witam Was podczas drugiego dnia majówki, trochę innej niż wszystkie, innej niż w latach poprzednich. Jestem w Kłębowie, w pięknych okolicznościach przyrody jeziora Symsar na warmińskiej ziemi, gdzie między innymi, niedaleko stąd, bo jakieś czterdzieści kilometrów, mieści się znany Wam i lubiany pewnie browar Kormoran. Dlaczego o tym mówię? No dlatego, że browar Kormoran tuż przed majówką obdarował mnie pewnym koszem smakowitości, koszem niespodzianek, w których między innymi był ten piwny napój, czyli ostatnia nowość browaru Kormoran, Radler Gorzka Pomarańcza. A jest to nowość, która do ogólnopolskiej sprzedaży wejdzie w przyszłym tygodniu. My mamy okazję spróbować tego dzisiaj. Ja nie będę Was oszukiwał. Jako przyjaciel tego browaru miałem sposobność spróbowania tego piwa już dużo wcześniej, bo jeszcze w marcu, z początkiem marca dostałem do skosztowania i podzielenia się swoją opinią tego radlera w takiej oto wersji. Jeszcze bez etykiet, jak widzicie. Etykieta wtedy nie była znana. I to w dwóch wersjach. W wersji niefiltrowanej i wersji filtrowanej. A poproszono mnie, bym ocenił, która według mnie wersja jest lepsza. Ja sam oceniłem, że wersja filtrowana będzie lepsza. To dlaczego? Dlatego, że podstawą tego radlera jest jeden na sto, czyli bardzo niskoalkoholowe piwo, którego ja jestem wielkim fanem, i w wersji filtrowanej było ono bardziej, że tak powiem, wyczuwalne. W wersji niefiltrowanej jakby główną nutę grał ten owoc, czyli gorzka pomarańcza. Tak czy siak, obie wersje były wspaniałe. Obie wersje mi smakowały, smakowały zupełnie inaczej niż szeroko dostępne radlery na polskim rynku. No i browar Kormoran po opiniach z wielu stron, bo nie tylko ja dostałem do spróbowania napój piwny w takiej wersji, ale także wielu moich znajomych tutaj z Olsztyna, Warmii i okolic. No i poszedł na lekki kompromis i wybrał, stworzył, że tak powiem, radlera, który jest czymś pomiędzy wersją niefiltrowaną a wersją filtrowaną. Chcecie się coś więcej dowiedzieć na temat tego piwa? Już wam mówię. Poczekajcie, odłożę tylko to. To znowu ja. A Także radler składa się w pięćdziesięciu procentach z piwa z podstawy jeden na sto i w przypadku i w pięćdziesięciu procentach lemoniady, w skład czego wchodzi woda, zagęszczony sok pomarańczowy dwanaście procent i sól himalajska. Dla mnie to było zaskoczenie, gdyż szczerze mówiąc, pijąc tą wersję bez etykiet jeszcze, e, nie wyczułem tej soli, albo po prostu no, nie miałem świadomości, że tak to jest. Dla mnie to były po prostu pomarańcze. Spróbujemy? Spróbujmy. Wraz z pojawieniem się Radlera pojawił się nowy kapsel browaru Kormoran. Nie wiem, czy go widać, pewnie nie. Później wam go pokażę. Mam tu ze sobą a, firmowe szkiełko browaru Kormoran. Jeszcze czas, czasów, kiedy był podział między innymi na regionalne z Warmii i Mazur. No zobaczmy. Ach. Wspaniały rzemieślniczy kapsel rodem z Olsztyna, z napisem Olsztyn. Zwróćcie uwagę, jak to się pięknie nalewa. Można powiedzieć, że to troszeczkę tak wygląda jak takie Hazy I P A. Piękna piana, ładny żółto-pomarańczowy kolor. Jest to piwo dosyć mętne, znaczy piwo, napój piwny. Piękna piana, drobne pęcherzyki. No i smak. Na pierwszy ogień idą gorzkie pomarańcze. Bardzo, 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 bardzo ładny zapach, bardzo ładny aromat. No i w tle wyczuwalna jest ta podstawa właśnie, te jeden na sto. Czyli też delikatne cytrusy, troszeczkę takiego, można powiedzieć, takie trochę nuty ziołowe i tak dalej. Jak smakuje? Spróbujmy. Orzeźwiający napój piwny. Gdzie tak jak w przypadku aromatu, na pierwszym planie wyczuwamy wspaniałe, rześkie, naturalne uderzenie pomarańczy, a w tle wraz z przełykaniem dochodzi do nas podstawa, czyli jeden na sto. Powiem Wam szczerze, że naprawdę, już to mówiłem wcześniej, zarówno moim przyjaciołom z browaru Kormoran, jak i znajomym, którym miałem okazję poczęstować tą jeszcze wersją bez etykiety. Naprawdę wyborne piwo. Każdy to piwo, wyborny radler. Każdy to chwalił, chwali i ja mam nadzieję, że po pierwsze, jeśli chodzi o majówkę, będzie to hit, będzie to hit na lato. Mam nadzieję, że wejdzie to do stałej oferty i że będzie ten radler poszerzany o zupełnie inne nowe smaki. Tutaj mamy gorzką pomarańcza, prawdopodobnie może w przyszłości pojawią się też inne owoce i będziemy mieli okazję, że tak powiem, porównywać efekty.
Tak czy siak, bardzo dobry ruch browaru Kormoran. Ja, jak i wielu moich znajomych, jesteśmy na tak. Wybornie to smakuje, wspaniale orzeźwia i naprawdę jest fantastycznym dopełniaczem coraz to fajniejszej pogody, nie tylko na Warmii, ale także w całym naszym kraju. Wasze zdrowie, szukajcie najnowszego radlera z browaru Kormoran w sklepach, w której godle macie taką zieloną żabkę. Wiecie, o co chodzi. Wasze zdrowie, cieszcie się nowym radlerem z browaru Kormoran. Cześć!